Ostatnio ukazała się e, po prostu informacja mrożąca krew w ży- w żyłach i myślę, że powinniśmy o tym opowiedzieć, bo okazało się, że byłaś chora na boreliozę, a to jest poważna choroba.
No nie, no nie byłam, tylko jestem i, i, i wiesz, i zdecydowałam się o tym tak, już widziałam komentarze o celebrytki, <laughs> celebrytki jak o nich nie mówią, to wymyślają choroby. Nie, nie o to chodzi. Ja sama, sama dowiedziałam się o tej chorobie i sama sobie to zdiagnozowałam, że może ja właśnie to mam, bo mnie idiota zakaźnego wypuścił. Znaczy musiałabym może od początku, bo to było tak, że miałam kleszcza, o którym nawet nie wiedziałam, bo kompletnie nie zwróciłam na niego uwagi. Znaczy była jakaś tam kropka, olałam.
Czyli po prostu chodziłaś, chodziłaś po lesie i przyszłaś do domu i patrzysz kleszcz.
No nie, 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 nie po lesie, byłam w jakichś tam parkach, to było w Warszawie. E, akurat miałam zdjęcia wtedy na planie i e, następnego dnia leciałam do Grecji, akurat z Soul City, moim zespołem, mieliśmy tam taki wyjazd, bo tam koncertowaliśmy. Ubrałam się w kostium kąpielowy, no bo byłam na wakacjach, patrzę, mam jakąś malutką czarną kropeczkę tutaj w pachwinie. No ale kompletnie to nie wyglądało jak kleszcz, bo jak mi później lekarz wytłumaczył, prawdopodobnie to była nimfa kleszcza, czyli mała postać kleszcza, która się jeszcze nie rozwinęła do dorosłej, a która też wbija się w skórę i też przenosi boreliozę. I to jest malutkie, ja nawet nie widziałam żadnych nóżek, wiesz, odwłoka, ani nic. Więc stwierdziłam, że coś mi, nie wiem, czepiło się, wlazło, wypadło, olałam to kompletnie. Potem byłam w międzyczasie na jeszcze jednych wakacjach, taki miał... I w grudniu nagle dostałam tutaj takiego obrzęku. Znaczy bolał mnie punktowo mięsień, w dziwnym miejscu, wiesz, nie wiedziałam, o co chodzi, czy, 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 czy coś naciągnęłam, no wiesz, co, ale co to za miejsce tutaj, no. Zrobił mi się taki wielki nagle obrzęk, taka gula, po czym to się zrobiło czerwone yy, i mnie zaczęło swędzieć. No więc poszłam z tym na pogotowie i powiedzieli mi, że wygląda to na alergiczne, dali mi maść ze sterydem. Zaczęłam to smarować, ale tak, zaczęło tu schodzić, pojawiło się tu. Potem pojawiło się tutaj, potem pojawiło się na plecach, potem z drugiej strony i to było tak, że to był taki ból, punktowy ból mięśnia z takim obrzękiem dziwnym, takim, taki jakby napęcz, wiesz, no, napęczniały obrzęk.
To myślę, że w tym momencie już byłaś przerażona.
No, no byłam, no bo wiesz, dziwne, to było coś dziwnego i tak po prostu po mnie łaziło. No więc zrobiłam sobie badania krwi, myśląc, że może coś z wakacji, jakąś bakterię przywiozłam. Okazało się, że badania krwi były dobre, bo borelioza nie wyjdzie w zwykłych badaniach krwi podstawowych. No więc, że mi to dalej nie przechodziło, znowu miałam gdzieś na szyi, to poszłam do szpitala zakaźnego na Woli w Warszawie. Tak, pozdrawiam pana lekarza, który mnie wypuścił stamtąd, nie zlecając mi nawet żadnych badań, a wędrujące coś po ciele to są podstawowe objawy boreliozy, których moim zdaniem nie powinno się zlekceważyć. Ja mu, ja mu opowiadałam, że mam, że coś co wędruje, raz się tu, raz tam, raz tam, raz siam.
Ale że badania krwi mam dobre. No i on stwierdził, tak jak pani ma badania krwi dobre, to on mi nic nie może powiedzieć, to w takim razie to pewnie jest alergia albo przemęczenie organizmu i tak reaguje. Tylko że wiesz, nigdy nie miałam czegoś takiego, no więc... No i mnie wypuścił, no i sobie myślałam, no dobra, no może to rzeczywiście jest alergia. I łaziłam z tym kolejny rok. Mogłam to już wtedy zacząć leczyć, gdyby mi debil zlecił jakieś badania, on mi nic nie zlecił. Więc, a to było po trzech, trzy miesiące po ugryzieniu. Ja tak łaziłam z tym dalej, kolejny rok, aż nagle szło kolejne lato yy, i zupełnie, wiesz, przypadkiem w jakimś tam gazetach, na jakimś portalu czytałam artykuły, że uważać na kleszcze, bo boreliozę przenoszą, jakie są objawy tego. Yy, wyczytałam, wiesz, objawy i tak sobie myślę, kurde, przecież ja mam coś, co po mnie wędruje. Nie był to typowy rumień wędrujący, jak oni na zdjęciach pokazują, ale był, był jakiś dziwny ból wędrujący z jakimś obrzękiem. No i sobie pomyślałam, może, może to to. No i byłam akurat później u mojej le- lekarki ginekolog. I mówię, że mam coś dziwnego takiego, że mnie teraz znowu boli, bo znowu miałam ten atak. No i że podejrzewam, że to może borelioza. I, i ona, ginekolog, wiedziała, jakie zrobić badania, jaki test powinnam zrobić, gdzie to wysłać, a za każdym nie wiedzieli. I ona mi zrobiła, okazało się, że miałam rację, że to jest borelioza właśnie, tylko w taki sposób się u mnie objawiała, bo borelioza może zaatakować mięśnie, może zaatakować stawy, yy, może być zapalenie mięśnia sercowego, yy, zapalenie opon mózgowych, może ner- nerwy zszargać, yy, odrętwienia ciała, no po prostu wiesz, straszne rzeczy. I gdybym tego dalej nie leczyła, i gdybym się o tym nie dowiedziała, i gdyby nie prasa właśnie, to, to bym, wiesz, może zaraz by mnie jeszcze bardziej zaatakowała. Ja trafiłam do lekarza, który mi to przystopował. W tej chwili, no nie wiem, wyniki mam dalej dodatnie, ale, ale się do, czuję dobrze, więc tak naprawdę muszę to kontrolować po prostu całe życie i tyle, ale wiesz, przynajmniej wiem o tym.
Dobrze, że tak się skończyło, bo...
Więc ja mówię o tym dlatego, że ja sama dowiedziałam się o tym y, z gazet i, i sobie z, z internetu, no.
Dobrze, że tak się skończyło, bo byś była tak słaba, żebyś nie mogła prowadzić programu na przykład.
Tak. Na przykład, słuchaj, ale i tak brałam przez pięć tygodni antybiotyki po pięć dziennie i tak pracowałam, <laughs> więc, więc jestem, wiesz, jestem silna, nie dam się, kurde.
Jesteś supermanką, krótko mówiąc.
Jestem supermenką, nie dam się żadnym chorobom, no ale naprawdę przestrzegam wszystkich, żeby nie, lekce, nie, chce, nie lekceważyli tego.